Mateusz Smoleń, pozytywnie zakręcony anglista, na pozór zwykły młody chłopak. Ale to tylko pozór, bowiem Mateusz należy do grona naprawdę wyjątkowych osób. Osób, które uratowały komuś życie. W marcu Mateusz po raz pierwszy oddał szpik. Tak o tym opowiadał.
Będę oddawać szpik ponownie dla tego samego chłopca, który wygrał z chorobą, ale jednak mimo wszystko nastąpił nawrót. Niestety drugi raz musimy, musimy zwalczyć i, i myślę, że tym razem.
Czujesz się odpowiedzialny, mówiąc musimy, wiesz, że to tak naprawdę bardzo wiele zależy od ciebie.
Jasne, tak naprawdę nie znając nawet imienia tego chłopca, ja wyobrażam sobie, jak może wyglądać i, i jak może mieć na imię. Dlatego nadałem mu imię Krzyś. I często, bardzo często o tym myślę, jak się teraz czuję, oczekując właściwie za trzy dni to już, więc myślę, że, że wszyscy są w stresie i, i, i czekają za tym, za tym darem życia.
W poniedziałek po raz drugi ratował życie swojemu Krzysiowi.
Ja dotychczas też tak naprawdę nie wiedziałem, jak wygląda, dlatego że wcześniejsze pobranie uniemożliwiało mi zobaczenie tego. No dzisiaj tak wpatrywałem się na samym początku bardzo w to, co dzieje się u góry.
Jak się okazuje, pobranie szpiku to wcale nie wielka operacja czy poważny zabieg.
Dzisiaj wstałem o piątej piętnaście. O tej godzinie pobrano mi próbki krwi do badań. Te badania musiały być jeszcze dzisiaj przeprowadzone, więc czekaliśmy za wynikami aż do samego pobrania i dopiero wtedy mogliśmy zacząć separację. I później zaczęliśmy o ósmej piętnaście już separację tutaj na sali.
Czyli wkłucia, jak to wyglądało?
Tak, wkłucia. Stąd ucieka krew, tutaj wraca, tutaj jest powrót.
Czyli w tych rureczkach płynie sobie twoja krew.
Tak, tak. Krąży, tędy wychodzi, tutaj wraca.
No i jeszcze powiedz, boli, nie boli?
Nie boli, oczywiście, że nie. Ja tak naprawdę nic nie czuję. Wiem, że coś mam w ręku, bo nie da się tego nie czuć, ale, ale nic nie boli, także jest całkiem w porządku. Już jest kurier, y, który czeka y, samolotem i o godzinie osiemnastej y, odlatuje stąd y, do, do placówki mojego biorcy.
Dokąd?
<laughs>
Czyli do tego małego Krzysia.
Tak.
Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich, którzy są zarejestrowani w bazie, ale też tych, którzy jeszcze się nie zarejestrowali. I serdecznie zachęcam do tego, żebyście to zrobili jak najszybciej i żebyście znaleźli się w tym samym miejscu, w którym ja jestem, bo jest tutaj naprawdę fajnie, a uczucia, które temu towarzyszą, towarzyszą, są na pewno niezapomniane. Serdecznie pozdrawiam wszystkich. Specjalnie chcę pozdrowić naszych wszystkich choruszków, którzy walczą gdzieś tutaj obok i, i, i trzymamy za nich kciuki, oby im się wszystko powiodło, udało. Jestem pewien, że tak będzie, że będzie dobrze.
Jeżeli i wy chcielibyście uratować komuś życie, gorąco zachęcamy, a szczegółowych informacji szukajcie na stronie w w w kropka dar szpiku kropka p l.